Witam w kolejnym odcinku gry Asterix i Obelix, w którym jesteśmy akurat Obelixkiem. No i będziemy oczywiście tłuc Rzymian. Nie obejdzie się na pewno bez rękoczynów, ponieważ już się znajdujemy w wiosce Rzymian i oczywiście będzie trzeba pozałatwiać w pierwszej kolejności trębaczy, no bo to właśnie ten tutaj mi się pamiętał. No, takim kamieniem dostać. Zaskoczeni. No, jest trębacz kolejny. I dźwignia do przejścia dalej. Dobra, do budy. Tak to bywa z Rzymianami. No, w tej grze akurat Rzymianie mają naprawdę ciężko. No i mamy, dobra, skrzynię, hełmy mamy dosyć sporo, no, nazbieraliśmy i tu chyba już więcej żadnych namiotów i śpiących Rzymian nie ma. No, czyli możemy otwierać kolejną bramę. No i jest otwarta. Czyli możemy ładować się. Tutaj byliśmy, czy jeszcze nie? Jeszcze widać, że nie, bo hełmy tutaj leżą. Zdrowia nam chyba nie trzeba. Może się jeszcze nam przyda. Nasz obelisk. Obeliksy jeszcze. Aha. Rozwalimy trębaczem. No, zaalarmował.
I'm too tired for that.
Kolejny namiot rozwalony. No to Rzymian czeka eksmisja. O, jeszcze tutaj coś ktoś wzywa.
Jeszcze tutaj. O, silny, silny jeszcze. No, chyba już po nim. Ale kolejny grubas wychodzi. Może tego brzuchem można go rozwalić. Dobra, po trąbaczu. No i będzie trzeba coś się najeść, bo nas Obelix zgłodniał trochę. Aż dwa serduszka mu zostały. Aha, jeszcze ten z tarczą. Dobra, kolejne. No i hełmy oczywiście zbieramy. Jest, i jedzenie mamy. Czyli całe zdrowie już jest. Teraz wystarczy otworzyć nam bramę. Pytanie tylko, a tutaj powinna być gdzieś dźwignia. Co tutaj? Czyli jeszcze kolejna część wioski. Tu można podglądnąć. Czyli złazimy i lecimy dalej. No, Rzymianie z utęsknieniem na nas czekają. A, tarcza ma, dobra.
I'm too tired for that.
Dobra, poszedł spać. O, tutaj jeszcze zdrowie jest. Dobra, nasz Obelix jest taki gruby, że... Dobra, jesteśmy w dalszej części. Aha, kolejny ten grubas wychodzi.
I'm too tired for that.
I'm too tired for that.
O, tutaj sobie szczepali.
I'm too tired for that.
A łucznik jeszcze, tak. Teraz już łucznika nie ma. No dobra, czyli pokonaliśmy tutaj większość typów. O, dwóch, znowu.
I'm too tired for that. I'm too tired for that.
Nawet mnie chyba zatłuczę, abym potrzebował trochę się uzdrowić. Gdzieś tutaj było chyba żarcie. No, przydało się. Teraz wystarczy tylko ich.
I'm too tired for that.
Dobra, pogruba się. No i kolejny namiot. No, mało mi życia zostało. O, hełm jeszcze jest. No i dwa namioty. No, szkoda, że tutaj dzików nie ma. Niestety Rzymianie tutaj nie widać, aby hodowali prosiaki do żarcia. Ale mamy i tak już Dosyć sporo. Tutaj jest dźwignia do otworzenia. I kolejna część wioski do odkrycia, czyli jeszcze tyle nam zostało. I to powinno być chyba koniec tej wioski. Dobra, najpierw się pozbędźmy tych dwóch strażników. Dobra, jest tutaj jeszcze żarcie do obeliska. Dobra, tutaj kolejny jest, ale już mamy dosyć sporo zdrowia i możemy iść chyba tam dalej. Nie widać tutaj. A, tutaj jeszcze ktoś łazi. Sporo. No ci grubasy z tarczami no są najbardziej niebezpieczni. Dobra, jeszcze tych paru łuczników pozostaje. Tutaj jeszcze trębacz jest. Dobra, towarzystwa się pozbyliśmy. Jeszcze tutaj kilku łuczników zostaje w tych namiotach. I no i największy grubas tutaj z tego wyjdzie. O, jest. On nie zdążył wyjść i dlatego się jest pobity. Potem na pewno będzie można przeskoczyć. Okej. Czy jeszcze tutaj coś jest? Oczywiście tutaj jeszcze namiot jest.
Trochę za mało by się uleczyć. <clears throat> No dobra. Dobra, tutaj czasem jedzenie też można znaleźć w tych skrzyniach. Tak zauważyłem. Dobra. No dobra. Wszyscy śpią. Dobra, tutaj, czyli cały teren już jest oczyszczony. Jeszcze te dwie skrzynki. No i możemy wychodzić z naszej... Gdzieś, a tutaj jest kolejna dźwignia do otwarcia i wychodzimy do lasu. Czyli żegnamy się z... A jednak nie. Czyli tutaj już byliśmy. Tu na górze jeszcze jakieś namioty widać. Czyli będzie trzeba pójść tam odwiedzić. Tu już na pewno byliśmy.
Dobra, tutaj jeszcze są Rzymianie. No oczywiście żarcie jest tutaj. Spokojnie. Tu będziemy musieli się dostać, tak. Czy jeszcze tutaj wszystkiego nie odkryliśmy.
I'm too tired for that. I'm too tired for that.
O, energia się kończy, jak tak robię. Dobra, wszystko mamy. Wszystko rozwalone mamy. Jeszcze tutaj widzę jakieś namioty.
I won! It's payback time!
Okej, czyli mamy to wszystko. Można jeszcze te namioty było rozwalić, to byśmy więcej punktów dostali. Tylko że ich niestety nie zauważyłem. Dobra, wszystko tutaj. Dobra, wszystkich Rzymian się tutaj też popozbywałem. Ciekawe, co tutaj jest. Tutaj są tylko świniaki.
I'm too tired for that.
Dobra, trzeba na te kolce uważać, bo to, tak jak w poprzednim odcinku było, no to prawie mnie nie wykończyły.
No doubt about it, there's ball in the air.
Dobra, złoty hełm mamy. Dobra, Rzymianie idą spać. Tu już byliśmy właściwie, ale to samo zabraliśmy. Ten coś mniej więcej potrzebuje, ale to by była jakaś misja poboczna. Ale idziemy na razie do Paron... A to co? No, tędy, tędy, tak. Czyli za tą pszczółką mamy iść.
Dogmatics, do you smell what I smell?
Gdzieśmy się tu dostali.
Smells like ball.
Ciekawe, co to jest. Nie wiem, co to jest. Wygląda to na jakąś skocznię. Aha. No, tylko że ten Obelix jest zbyt gruby, aby tam się móc dostać.
Over to you, Asterix.
Dobra, dobra. No to lecimy teraz. A, jeszcze trzeba wtrafić tam. Nie wiem, czy to w ogóle potrzebne jest do zbierania? Nie, tak. Nie chce mi się to tam włazić po to.
I don't have enough energy for that. I don't have enough energy for that.
Dobra, chodźmy, zobaczymy, przynajmniej pozbieraliśmy i możemy wracać do naszej wioski. Aha, tędy to trzeba obejść całą wioskę, aby tam do niego wejść. No, czyli mniej więcej tędy. Chyba górą. No jest most.
I don't have enough energy for that.
I don't have enough energy for that. I don't have enough energy for that.
No, mogłem wziąć obeliska.
I don't have enough energy for that. I don't have enough energy for that.
Żeby to dokończyć, będzie trzeba chyba zmienić postać. O, zaraz, zaraz, bo to jest misja poboczna, a my przechodzimy i tak. Dobra, czyli on jest tutaj.
Once you reach Hibernia's western coast, keep north. Follow the stars, Cygnus to be precise. Thank you for the directions, Getafix. So to conclude, one valid boat license, one boat, a shipping route to Thule, and two passengers, one large, one small, and one item of hand luggage.
Large? I think that merchant needs to get his eyes checked, Asterix. Are you sure he's safe to sail? Don't worry, you're not hand luggage, Dogmatix. The merchant isn't seeing right, that's all.
Everything's in order, Gaul. Hop on for your first free trip.
Come on, Obelix. Farewell, friends.
See you soon. Take care, and take good care of the men here.
Oh, it breaks my heart every time I wave them off. May Toutatis protect you, children.
Wygląda na to, że będziemy gdzieś płynąć.
Go and get the bard to pipe down. They don't need headaches thrown into the mix.
And so our heroes began their journey to the north, following Getafix's directions and the stars. They followed the Hibernian coast, politely greeting the Roman galleys they met along the way, and continued further north still, all the way to far, far away Thule.
No dobra, jesteśmy gdzieś na jakimś innym terenie. Ale to, co tutaj będzie, to i tak
Here we go. This is the island of Thule, Obelix. Ooh, and it's freezing, to put it mildly.
Especially since we weren't too hot on the whole idea in the first place.
Let's see if we can find someone to give us more information.
będzie już w kolejnym odcinku.
I'll wait for you here, Gauls. I don't like to leave my boat unattended.
Shall I go and ask the Romans over there, the ones attacking a barrel?
I don't know what to do, Obelix. They're acting strange, even for Romans.
No dobra, więc będę akurat na tym kończył dzisiejszy odcinek. No i zapraszam do kolejnych do mojej całej serii właśnie z tego Asterixa i Obelixa. No i również do moich innych filmów, takie jak Smurfy lub Epoka Lodowcowa, no też podobne gry. No i jeżeli się podoba, no to możecie dawać łapki w górę, no i jeżeli chcecie mieć więcej, częściej pojawiały się te filmy, no to możecie subskrybować mój kanał. No i cześć.